Cześć moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie w poniedziałek. No tak, jest po weekendzie, więc pierwszy dzień tygodnia to jest właśnie poniedziałek. A kto przypomni mi, jaki mamy miesiąc? Mieliśmy styczeń, luty, marzec. Tak, dokładnie, jest czwarty miesiąc, czyli kwiecień. A jak wiemy, to kwiecień, plecień wciąż przeplata, trochę zimy, trochę lata. Ale mamy nadzieję, że ta zima już sobie pójdzie i będzie tylko i wyłącznie piękna, słoneczna pogoda. Dzisiaj zapraszamy Was na krótką prezentację. To co, jesteście ciekawi? Zaczynamy. Co tu mamy napisane? P, O, J, A, Z, D, Y. Pojazdy. Pojazdy, czyli na przykład co? Czyli na przykład właśnie samolot. Albo samochody pędzące po drogach. Lub też statek. Pojazdy dzielimy na takie trzy kategorie. Na pojazdy latające, pojazdy lądowe oraz pojazdy wodne. Sprawdźmy, co tutaj mamy. To jest helikopter. W którym miejscu będzie helikopter? Jak myślicie? Tak, helikopter jest pojazdem latającym. A to jest rower. Czy rower jest pojazdem? Jak najbardziej, bo dzięki niemu możemy się przemieszczać. To gdzie będzie nasz rower? Dokładnie, jest on pojazdem lądowym. A tu? Tu jest motorówka. Tak, tak, motorówka jest pojazdem wodnym. Kolejny to jest balon. Gdzie damy balon? Dokładnie, do pojazdów latających. A autobus? Tak, tak. Autobus będzie wśród pojazdów lądowych. No i łódź podwodna. Łódź podwodna również jest pojazdem, po nią również można się przemieszczać. I tak, ona jest pojazdem wodnym. A teraz powiedzcie mi, co tutaj jest za auto? Czy to auto jeździ szybko, czy wolno? Tak, to auto jedzie bardzo szybko. Ale czy takie jechanie tak bardzo szybko jest bezpieczne? No nie. Zawsze trzeba jechać ostrożnie i obserwować to, co dzieje się na drodze, ponieważ z taką prędkością bardzo łatwo można niestety spowodować wypadek. Ale tak, to auto jedzie szybko.
A tu mamy helikopter. Czy ten helikopter leci wysoko czy nisko? Zwróćcie uwagę, że tutaj jest jakaś plaża i że wszystkie rzeczy chyba trochę właśnie odleciały. Więc tak, ten helikopter leci nisko. Ale często możemy zauważyć, że helikoptery latają bardzo, ale to bardzo wysoko. A ten akurat właśnie przeleciał jakoś tak niżej niż pozostałe. A tu mamy, co to jest, kto wie? Tak, to jest łódź podwodna. Łodzie podwodne z reguły pływają pod wodą, ale zanim się zanurzą, pływają właśnie na wodzie. A wy, moi drodzy, macie jakieś swoje ulubione pojazdy? Jeżeli tak, podzielcie się z nami informacjami. Miłego dnia, do zobaczenia!